Podstawili samolot do Ulan Bator i Amerykanie wrócili do swoich domów.
Tak, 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 wrócili do domu, tak, tak. No wrócili do domu. Ale to było błyskawiczne, to było, to było trzy dni, czy cztery dni. Bo tam było w sensie trzech rannych, czy coś, czy czterech rannych, coś. Jakieś historie takie. W każdym razie ile się dało, tyle się załatwiło błyskawicznie. I, i to jest śmieszne.
Ja wiem, do...
Ja się w tej chwili uśmiecham, dlatego że jak patrzę z, z odległej rzeczywistości na takie rzeczy, to normalnie by do tego nie doszło. Ja nie wiem, w jaki sposób ja to załatwiłem. <laughs> Sam się, ale to załatwiłem przez, żeby przez taki kraj jak Rosja załatwić to ze Stanami, no to to, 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 to. I, fa- i jeden człowiek, no <laughs> załatwia.
Dobiesławie, z tego co słyszałem o tobie, to nie ma rzeczy dla ciebie niemożliwych i akurat ty mogłeś to załatwić.
No nie, ale ja <laughs> no mogłem załatwić. Z sercem, wiesz, no pomogłem, bo no wszystko jedno. No. No obojętne, przecież w Stanach. A, dobra. Dobra, nie chcę mówić na ten temat więcej.
Ale ja to szanuję, wiem, Dobiesławie, że masz tajemnice też swoje, o których nie chcesz wspominać i nie będę wcale tutaj nalegał, ale tylko chciałbym jeszcze cię pociągnąć troszeczkę za język i że z tego wypadku też miałeś przyjaciela, takiego człowieka, z którym kiedyś się jeszcze raz spotkałeś.
Kogo?
Z tego wypadku. Miałeś, poznałeś tam człowieka, z którym kiedyś tam korespondowałeś.
A tak, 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 tak. No poznałem jeden z tych osób, które, które brały udział w tym wypadku, po prostu prosiły mnie w ostatnim momencie tam przelo-, prze-, przewożenia ich do, do, tych, do tego nowego samolotu <laughs> amerykańskiego na terenie Rosji gdzieś tam. To poprosił mnie o adres i dał mi swój adres. On zobaczył też mój dywan e, mongolski, ten, który ja tu mam. Mongolię, no, ten tutaj. I bardzo mu się...
Zrobię sobie później przebitkę na ten dywan.
Na ten dywan? Ja wiem. No dobra, niech będzie. I, i, i po prostu, i po prostu, jemu, bo to są dywany, to są dywany, które chronią pięćdziesiąt stopni temperatury plus i minus. Sierści wielbłądziej. Robione przez kobiety mongolskie.
Plecione przez, przez kobiety mongolskie. I one mają też tą sie-, przez, ze zbieranej sierści. Jak one się, jak się u nas, jak u nas kobiety zbierają sierść z krów, czy tam z koni, też coś robią tego, tkają jakieś tam rzeczy, nie? Linki, czy tam coś. Tak oni też zbierają po, o, po wielbłądach te różne, tą różną sierść. No i z tej sierści właśnie różnokolorowie robią takie dywany, którymi wykładają jurty. I te jurty chronią, te, te dywany chronią jurty przed zmianą, zmianą, zmianą ogromnych temperatur skoków zima, lato. Chro-, w lecie chronią przed, przed upałem, a zimą chronią przed mrozem. No.
I co, ofiarowałeś mu taki dywan?
Nie wiem, czy to... <laughs> Dałem mu zdjęcia i o, o jeden taki dywan mu chyba oferowałem. Nie pamiętam, ale chyba tak.
Bo jeżeli chodzi o ścisłość, to później po kilku latach z tym człowiekiem się spotkałeś u niego w Stanach, tak?
Tak. A skąd ty to wszystko wiesz? <laughs>
Ja wiem, Dobiesławie, że nie wszystko chcesz powiedzieć przed kamerą, ale no mój taki obowiązek trochę foto, fotoreportera, chciałbym, aby ludzie tę historię mogli zapamiętać, też wiedzieć o tym.
To może pomyślimy, pomyślimy jeszcze nad tym. Ja musiał, ja musiałbym za, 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 zajrzeć do notatek. Rozmawiamy w tej chwili, rozmawiamy w tej chwili luźno bardzo i, i rozmawiamy z pamięci. No Alanek tu dużo wie, bo on ma taką świetną pamięć i Alanek dużo wie, jak myśmy rozmawiali z Alankiem na te, na te tematy. I, a, a Alanek to jest mój jak gdyby drugi syn. Drugi syn.
Tak jest tu, Alan jest obok nas.
I, i on i jest obok nas. O,
Chodź, Alan, do nas, to się sfilmujemy wszyscy razem we trzech.
chodź, Alanku.
Głosem zza kulis.
Głosem zza kulis.
Jestem.
Głosem za kulis.
Dzień dobry.
Alanku, powiedz, ile jesteś, od ilu lat jesteś moim, moim synem drugim, no.
Cześć. No, właściwie od kiedy się urodziłem, to chyba będzie dwadzieścia cztery. <laughs>
dwadzieścia cztery lata temu, no.
Tak.
No, no dwadzieścia cztery nie, ale ile miałeś? No mogłeś mieć pół roku, jak się zacząłem z tobą.
No chyba tak.
Rok, jak zacząłem kontaktować się z Alankiem.
Tego akurat nie pamiętam.
Tego nie pamiętasz. No ale to zacząłem się kontaktować.
Tak.
Pierwsze momenty noszony Alanek na, na rękach, no.
Nośne.
W, w tych, jak się nazywają takie, no.
W becie.
<laughs> No, w takich betach dla, dla, dla młodych ludzi, no.
W betach byłem, tak.
W pieleszach.
Tak, to może wrócimy do
Pieluszkach.
Tak.
opowieści o Beście.
Ja bym chciał jeszcze pociągnąć wątek tego człowieka, którego uratowałeś wśród tych stu pasażerów. Jest to człowiek, który był osobą wpływową dosyć w Stanach.
Był. Był osobą wpływową, ale nie chcę na ten temat mówić.
Dlatego
Po prostu nie chcę na ten temat mówić, bo po prostu e, może kiedyś w przyszłości, nie wiem w tej chwili, ale nie chcę rozmawiać na ten temat. Nie wiem, on już nie żyje chyba. Już nie żyje, bo przecież swoje lata ma. Iwan Best, no, nazywał się. Ale, ale i, i to był taki, taki sercowy, sercowy, dobry człowiek, naprawdę.
mam nadzieję, że jeszcze wrócimy do postaci tego pana i tego spotkania w Stanach, gdy po kilku latach miałeś okazję z nim się spotkać. Ale idziemy dalej, podróżując w czasie do powrotu z pustyni Gobi i do kolejnej wyprawy. Zaraz rok następny po pustyni Gobi był wyjazd w góry Hindukusz Starem sześćset sześćdziesiąt z polską wyprawą, pierwszą wyprawą himalaistów przy użyciu własnego środka transportu. Góra Noszak, wyjazd z grupą
Dla, dla mnie Góra Noszak to była tak jak, jak, jak Kasprowy. No. Dla mnie, naprawdę, nie żartuję. To było nic, a dla tych wszystkich ludzi to była jakaś straszliwa historia, nie? Ale dla mnie to nie była żadna sprawa. Po prostu oddałem im to w jakiś sposób, pokazałem im, oddałem im, co ja się wycofywałem z tego, bo, bo to mnie nie cieszy. No, Noszak, no, no Noszak, no, co tam Noszak.
sześć tysięcy sześćset
A coś tam już nie pamiętam, tak?
osiemdziesiąt.
To coś takiego.
Eee, trzeba sprawdzić.
Ale to był jak Kasprowy, no, no, dla mnie to był, dla mnie to był Kasprowy, <laughs> w ogóle takie łatwa sprawa, w ogóle jakaś, nie jakaś trudna, straszliwa. Przecież należałem, należałem do klubu, do klubu, no, wysokogórskiego w Polsce tutaj i tamto.
Wysokogórskiego.
Nie miałem czasu chodzić tam od klubu, nie? Nie, bo nie miałem czasu, bo jeździłem po świecie sobie tam swoje sprawy, ale nie miałem czasu się tym zajmować, ale, ale to nie była jakaś sprawa ważna. No.
No jeżeli chodzi o twoją sprawność fizyczną i, i tą przebojowość taką, no to jesteś założycielem również właśnie tego klubu wysokogórskiego w Krakowie, tak?
No powiedzmy, że jeżeli, że jeżeli tak, to tak. No, no wtedy przy tym oknie jak stanęliśmy, ale to tak zwykle nikogo nie interesuje. Zwykle interesuje to tych, którzy na tym robią jakieś, jakieś, jakieś swoje, swoje portrety. <laughs> Nie wiem, ja nie robiłem na, na, na tym oknie portretów swoich życia.
Dobrze, Dobiesławie, to jest...
Portrety życia, o, właśnie.
E, jeszcze wracając do tej wyprawy, jedziesz samochodem.
Nie, ale podziwiam tych moich kolegów i oni to robili dobrze wszystko. No.
Nie miałem pretensji nigdy do tych moich kolegów, a później mnie to nie interesowało zupełnie.
To ja przypomnę,
Ale ci koledzy, ci koledzy wysoko, z klubu wysokogórskiego na samym początku, nawet nazwisk nie pamiętam, byli uczciwi w pracy, naprawdę i świetnie to wszystko robili.
ja przypomnę o tej wyprawie. Wyprawa składała się z piętnastu członków, którzy polecieli samolotem.
Tak.
Ty samochodem Starem sześćset sześćdziesiąt, łącznie z przyczepą, takim składem przeciążonym, bo samochód mógł wziąć trzy i pół tony. Ty wziąłeś na samochód sześć ton, pojechałeś samochodem przez Turcję.
No i jak mu wierzyłem? Wierzyłem temu samochodowi, naprawdę. Nie, to nie było, to nie było, widzisz, trzy tony, a ja wziąłem sześć ton. Widzisz, ja czułem w tym, czułem w tym, w tej konstrukcji pojazdu i w myśleniu tych konstruktorów, tych ludzi, czułem tą dal możliwości. Wiesz? Czułem to i dlatego nie obawiałem się żadnych problemów. Dlatego to było bardzo ciekawe, to fakt. To było bardzo ciekawe, że ja potrafiłem wziąć tyle. Ja zmieniałem, ja, ja pozmieniałem, bo, bo, bo pozmieniałem cały ładunek. Pozmieniałem wyposażenie. Na przykład wyposażenie jakieś tam były, już nie pamiętam. Nawet narzędzia, nawet klucze, nawet różne rzeczy powyrzucałem niektóre, żeby odciążyć samochód. To znaczy u, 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 urządzenia, które były potrzebne do, <laughs> do wymiany kół, taki klucz to nie taki, a to taki, a taki. Robiłem to coraz, szukałem mniejszych rzeczy. No po prostu zmniejszałem możliwości obciążenia pojazdu. Wiesz? To rzeczywiście, to zapytałeś mnie w tej chwili o taką moją rzeczywiście sprawę poważną. I to polegało na tym, że ja odciążyłem ten, już nie pamiętam, ale mogłem odciążyć do około ponad tonę.
Samochód tak dokładnie w ter-
Nie pamiętam, ma, mam to w zapiskach. Mam to w zapiskach, ile odciążyłem yy, i, i, i ile odciążyłem z urządzeń różnych i tak dalej, urządzeń wyposażenia samochodu i tak dalej, i tak dalej. Jak to odciążyłem? Opo- ale różne rzeczy, no różne rzeczy.
samochód w terenie mógł mieć tonaż dwie i pół tony. Tam były góry wysokie, czyli tak de facto to ten samochód miałeś bardzo mocno przeciążony.
Bardzo mocno.
Ja też powiem tyle, że samochody były przygotowywane w zakładzie doświadczalnym w Starachowicach. Okazuje się, że przez, przez naszego wspólnego znajomego Stanisława Nowakowskiego, którego tutaj też serdecznie pozdrawiam, Świat jest, okazuje się mały, panowie się...
Ja go też pozdrawiam, ja go pozdrawiam i chętnie kiedyś się zobaczę z nim, naprawdę.
Umawiamy już takie spotkanie w takim bądź razie, bo z tego co wiem, pan Stanisław też by chciał się z tobą spotkać.
Bardzo chętnie, cieszę się z tego.
Z tego, co pan Stanisław mi opowiadał, to były nie tylko służbowe spotkania, ale też takie koleżeńskie, serdeczne, gdzie chciał pan Stanisław, żeby Dobiesław dojechał na miejsce bez żadnych kłopotów. I jak się okazuje, ten samochód rzeczywiście dojeżdżał do miejsca docelowego. W tym przypadku była to wyprawa z himalaistami w góry Afganistanu. Dobiesławie, jechałeś, miałeś też problemy z wizami, ale nie ma rzeczy, których nie przezwyciężysz.
Ale, ale, mnie, ale mi nie miałem, nie miałem zadręczenia technicznego. Nie miałem, to miałem swobodne. Działałem z tym samochodem jak z kolegą, jak z przyjacielem. I ten samochód naprawdę czułem cały. I, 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 i to i zawsze tak było podczas wyjazdów. Czułem ten samochód jak <laughs> żywego kolegę drugiego, naprawdę. I on robił dla mnie wszystko, co potrzeba, niestety. On robił wszystko dla mnie, co potrzeba. A ja dla niego, a ja go przygotowywałem w odpowiedni sposób. No tak czułem to.
Grupa himalaistów czek...
Nie dla mnie, to, to, to nie był samochód jakiś tam urządzenie techniczne, które się używa do czegoś. To był przyjaciel. To był przyjaciel po prostu. A, a jeżeli, jeżeli powiem jeszcze, no trochę, trochę, trochę może nieelegancko bym tak, to nieładnie może tak, że nawet piosenki śpiewałem do niego. <laughs> Nawet jak jechałem i miałem spuszczone, spuszczoną przednią szybę, bo bardzo lubiłem z przednią szybą spuszczoną po, jeździć po świecie. Bez dachu, z przednią szybą spuszczoną, spuszczoną przednią szybą. Ale nie wśród ludzi, to no właśnie, w, właśnie w pustyniach, gdzie czyste powietrze, puste. No czyste jak czyste, bo czasami były piaski takie, że pustynne i tak dalej. Ale to, pust-, to powietrze było tak związane z ruchem tego samochodu i, i, i on się tak dostosowywał do tego powietrza, do, no do tego, co było, temperatury, tego słoneczka, do tego wszystkiego. Tak się ten, ten mechanizm dostosowywał, że ja go czułem. Ja go czułem i on, on się tak dostosował, że mnie lubił. <laughs> Lubił mnie. I uśmiechał się do mnie. To ja się do niego też uśmiechałem.
Dobiesławie, wiem, o czym mówisz w małej cząstce, ponieważ ja mam Stara sześćset sześćdziesiąt i też uwielbiam jeździć z otwartą przednią szybą. Coś w tym jest. Wiadomo, że to twoje wyprawy były długoterminowe, ja tylko mam krótkie przejazdy, ale jest to to, o czym mówisz, to, to ja, ja to czuję na, na sobie.